Siemano widzowie, jestem Jigsaw i gram se właśnie w Last Day. No, nie gram, tylko informację, że no, e, taki plan filmik pojawi się niebawem, pojawi się filmik właśnie z tej gry. A też chcę wam powiedzieć, że no, e, no pewnie ogólnie się spytacie, czemu ta gra? Ja wam powiem, że właśnie ta gra, bo na początku mojego kanału, istnienia mojego kanału wziąłem i grałem w, no nie na, może nie na początku, bo pierwszy film był inny, z innej gry. Tak samo e, będą się pojawiać filmy z starych gier, czyli początko, e, początkowe gierki mojego kanału, które nagrywałem. I tak samo myślę, że e, będziecie oglądać, bo no, nowi widzowie na tym kanale e, no nigdy nie widzieli tej gry na moim kanale, tylko Minecraft, Roblox. A tutaj będzie właśnie aż tak, że no wiecie, o co chodzi. Chcę powrócić do tych gierek. No, więc no myślę, że będzie git. I tak. Ehm, no, począt-, no, widzowie, którzy są od początku na moim kanale, mogą no, zauważyć tę grę, jak nagrywałem. I tak samo będą, no ogólnie będą się pojawiać gry, które jeszcze nie były na moim kanale w ogóle, a będą. I tak, ja was zapraszam, byście dodawali mnie, tu macie moją nazwę po boku, tutaj wam tutaj tymi kropek, no, pokazuję, Jigsaw hashtag jeden jeden dziewięć sześć i żeby mnie dodać, to, to dodajecie mi, proszę patrzcie, tutaj macie ludziki, muszę jakiś kanał tworzyć, czy co tam. Ja tutaj na takie coś dałem. Tutaj też, tutaj dodajecie, a Tak. Czat to otwieracie no, na mapie. Możecie pisać. Więc ogólnie chcę wam powiedzieć, że to też się wiąże z tym, że na początku mojego kanału ten fi- e, były takie filmy z tej gry i to też, jak możecie zo-, zo-, no, zobaczyć, to też nie miałem napisu ogólnie Jigsaw, tylko napis z, no, jak to powiedzieć wam, tylko napis miałem Wolf i ty. Wolf i ty to moja stara nazwa, stare zdjęcie na moim kanale, tak samo banner miałem tak z wilkiem. Ehm, ale zmieniło się to wszystko, więc jak em, będziecie tak, no, zauważycie, że ja mówię hej witajcie, albo yo siemanko, coś takiego, em, z tej strony, albo ja jestem Wolf i ty, coś tam gramy właśnie w jakąś gierkę, no to no to to jest, to, to można powiedzieć, że byście wiedzieli, że ja już nagrywałem, miałem inną postać. Postać, Boże, nie chciałem powiedzieć postać, ale nazwę. Tutaj sorki za baterię, że wam się teraz tu pokazało. Tutaj na to, co naciskam, to macie różne takie. Tu normalnie zdobyłem pistolet, takie coś tutaj, Uzi i plecak zdobyłem za za niedługo. Najlepszy można powiedzieć, że plecak jest na ale to nieważne. Tutaj informacja, wiadomość. Więc myślę, że to tyle. Filmik jakby informacyjny. Ehm, trzymajcie się i niedługo filmy z tej gry. Hej!